Ale się wkurwiłam. Ej, weź mi daj ognia. Macie ognia? A ty masz ognia? Kurwa, no nie. O, tego pierwszaka zapy... Ej, słuchaj, mały, masz ognia może? No, dzięki, dzięki. Dzięki. Ej, teraz jest dziesięcio czy piętnastominutowa? Dobra. Teraz mamy polski czy matmę? Kurwa, jak ja nienawidzę matematyki. Po co, po co mi jest to? Przecież mi to w ogóle się nie przyda. Ej, o której jest dzwonek? pięćdziesiąt czy czterdzieści pięć? Kurwa, nigdy nie nauczę się tego rozkładu dzwonków. Idziecie już? Dobra, to poczekam z wami. To słuchaj tego, siedzimy na matematyce, jest cisza i nagle tak zaczęło jebać. Patrzymy na Kowalską, kurwa, Kowalska się zesrała. Wszyscy w szoku, co się w ogóle stało? Na środku klasy, kurwa się zesrała. To co jest? No co za